Ej, ty tam! Słucham. Pracujesz tu? Wszystko pani odpowiada. Czy mi odpowiada? Nie widzisz, że coś tu jest nie w porządku? Nie należysz do najbystrzejszych. Jak brzmi moje ulubione słowo? Własny. Własna przestrzeń, własne przyjęcie. A co to ma być? Wspólny stolik. Zrozumiałeś? Przykro mi, ale mamy pełno. To już wasz problem, nie mój. Mam rację? Wyłącz ich. Państwo wybaczą. Nie przepraszaj, tylko każ im odejść. Sami odejdźcie. Byliśmy tu pierwsi. Nie znajdujemy się w ulicznym barze. Nigdy nie byli w Europie. Liczy się status, a nie to, kto był pierwszy. Od lat chodzę do Welfar, a dzięki ludziom z Avex zawsze omijam kolejkę. Welfar? Avex? Welfare to Welfar, a Avex to Avex. Czyli nieznośna lekkość bytu. Chyba nas obrażają.